Ranking potraw świątecznych. Barszcz, uwielbiam barszczyk. Dam na drugie miejsce, bo nie wiem, co jeszcze może być, ale piękne słońce. Grzybowa. Mm, z grzybów to ja... Nie, nie, nie. Przepraszam, ale raczej dziesięć. Kucia? Ja nie wiem nawet, co to jest, szczerze mówiąc. Ryba po grecku kiedyś bardzo lubiłam, teraz nie bardzo. Kapusta z grzybami. Myślę, że mogę dać na trójkę, chociaż boję się, że będzie coś lepsze. O, no pierniczki, ja uwielbiam pierniczki. Dajmy to na pierwsze, czemu nie? Krokiety, nie no, też lubię, spoko. Dajcie mi znać, co u was będzie na pierwszym miejscu. Boże, pierwszy raz słyszę takie danie. Barszcz biały to świąteczne danie? Z kiełbasą? Ogólnie lubię, ale czy, czy coś świątecznego?